Nazywam się Agnieszka Pniewska, jestem założycielką Kreatywnej Akademii KASETA i serdecznie zapraszam dzieci, młodzież na zajęcia teatralne do naszej Akademii. Na zajęciach teatralnych w naszej Akademii, w Kreatywnej Akademii KASETA, na pewno można się spodziewać bardzo dużej dawki świetnej zabawy i, i humoru. Pracujemy w grupach, więc się integrujemy, pracujemy w parach, w mniejszych grupkach, większych pod, podgrupkach. Używamy dużo wyobraźni, rozwijamy ją na każdych zajęciach coraz bardziej. Dzieci pracują nie tylko nad wyobraźnią, ale także nad swoim ciałem, panowaniem nad tym ciałem, nad emocjami, uczą się je pokazywać. Nasza kadra to są czynni artyści, którzy na co dzień również występują na scenie, czy to w spektaklach dziecięcych, czy to w musicalach. Wiemy doskonale, jak to jest być po tej drugiej stronie, dlatego potrafimy przekazać dzieciom takie różne triki na to, żeby się na przykład nie stresować przed występem, albo żeby się w ogóle otworzyć na publiczność i żeby się tego nie bać. Po prostu uczymy też tego oswojenia z wystąpieniami publicznymi. Zajrzyjcie na nasze zajęcia i przekonajcie się sami.